Cześć, siemanko, ja jestem Dżob Star, no a w dzisiejszym kolejnym odcinku z gry Fishing Planet, no bo nie mogę jechać teraz na ryby, ale spokojnie, Fishing Planet będzie głównie nagrywany właśnie w okresy zimowe i już niedługo lecimy na rybki, takie już rybki, rybki, bo się wiosna zbliża, sezon i tak dalej, karpiowanie i tym podobne. A dzisiaj zapolujemy sobie na kolejnego potwora, Tyrano Pstrąg tym razem, jezioro skalne, nagroda do zgarnięcia, no i lecimy, tak. No, spinning. Zdobyłem już przedtem tę blachę, bo nie nagrywałem tego, bo to nudne było trochę. No i co tu mówić więcej. Lecimy. Zobaczymy, czy się uda nam złowić tą bestię. Także lecimy, no. Ja jestem ogólnie po operacji też, dlatego jestem trochę przybity, musicie mi to wybaczyć, ale może trochę w głębinę bardziej zejdziemy, bo on pewnie gdzieś tam się kryje w tych głębinach. A ja bym chciał was też zaprosić, bo w drodze po każde, y, no, po w drodze po tysiąc subskrypcji, y, co sto subów robię konkurs wędkarski, taki, no, w zależności jak szybko to idzie. Jeśli szybko wbijają się, no to jakiś fajny. No, także mamy go. Takie małe coś w ogóle. Ech, dziwna sprawa. Polujemy na coś, kurde, większego, no. Na naszego potwora. No, za dobrze nie jest, no. Co to jest? No nie, no nie wytrzymam, nie? Jeszcze takie małe gówienko. Super, świetnie, no właśnie na to poluję, tak właśnie na to.
Ej, to jest chyba on. Chwilę, czy to jest to, co myślę? Tak, to jest to chyba. Tak, tak, to jest ten pstrąg. Tak. Świetnie. No. Trzeba było wyczekać, no. Skubany jak jeździ. No, teraz musimy go wyholować. Ja mam ogólnie sobą wędkę spinningową. Zmarnowałem kasę na nią fishingową tak naprawdę. Kołowrotek też jest w ogóle jakiś, nie wiem co to. Pompujemy. Czemu on po brzegu chodzi w ogóle? Mamy już go coraz bliżej. Jest. Mamy go. Juhu, superancko, świetnie, tak właśnie. Walczyłem z nim piętnaście minut prawdziwego życia, ale... No, no, no i fajnie, no. Ładny, ładny pstrążek. Zatrzymujemy oczywiście. I misja kończona powinna być. Halo.
I, aha. Nic za niego nie dostanę nawet. Aha, ale skam. Ale skam. Ale oszustwo. No, w każdym razie złowiłem potwora. Dzięki za oglądanie. Cześć.